W fotografii możemy dokonywać bardzo wielu podziałów, ale jeden z nich jest podziałem szczególnym. I dzieli on fotografię ze względu na tą, e, która prezentuje osoby żywe, oraz na tą, której bohaterami są
Osoby, które już umarły.
Zdrowaś, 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 Maryjo.
Fotografia post mortem w dwudziestym pierwszym wieku nie jest zbyt popularna, ale sprawa miała się zupełnie inaczej w wieku dziewiętnastym. Fotografia sama w sobie była nową technologią i nie każdy mógł sobie na nią pozwolić, a większość tworzonych wtedy zdjęć miała charakter pamiątkowy. Pierwsze aparaty generowały bardzo dużo ograniczeń ze względu na swoją prostą, nierozwiniętą jeszcze budowę. Czas naświetlania kliszy fotograficznej był długi, a co za tym idzie, aby stworzyć zdjęcie, które było ostre, wyraźne i nierozmyte, bohaterowie tychże fotografii musieli nie poruszać się czasami nawet przez kilkanaście minut. W dziewiętnastym wieku było można wyłącznie pomarzyć o robieniu zdjęć, które posiadają w sobie jakąkolwiek dynamikę. I być może dlatego właśnie najpopularniejszym gatunkiem fotograficznym był portret. Fotografia służyła zapisaniu obrazu danej osoby czy danej rodziny. W procesie jej wykonywania osoba, która była fotografowana, musiała przez kilka, kilkanaście minut siedzieć w danej pozycji i nie ruszać się na tyle, na ile było to możliwe. Z tego też powodu wiele starych zdjęć wygląda dosyć nienaturalnie. Ciężko jest utrzymać swoją postawę w jednej pozycji, a legendy głoszą, że niektórzy fotografowie nawet posiadali w ekwipunku swojego atelier specjalne konstrukcje, w których sadzali osoby z oparciem z tyłu głowy, które było niewidoczne na zdjęciu, w taki sposób, aby ta osoba mogła utrzymywać statyczność swojego ciała najdłużej jak to możliwe. Wiek dziewiętnasty od dwudziestego pierwszego różnił się w wielu bardzo różnych aspektach. W kontekście medycyny średnia długość życia człowieka była o wiele niższa niż jest teraz, a w kontekście technologii na przykład, kiedy samochody też nie były popularne, ani kolej, która dopiero wtedy raczkowała, Um, dystanse, które teraz są małe, sto pięćdziesiąt lat temu były duże i o wiele trudniejsze do przemierzenia. No więc mamy problematykę numer jeden, która wynika ze śmiertelności, oraz problematykę numer dwa związaną z pokonywaniem dystansu. A teraz wyobraźmy sobie taką sytuację, że w jakiejś rodzinie, która jest delikatnie rozsiana po kraju, mieszka w innych miastach, rodzi się dziecko. I to dziecko nie żyje zbyt długo, nie dożywa do swoich pierwszych urodzin. Ciało trzeba pochować, w ciągu kilku dni odbywa się pogrzeb. Jest to pogrzeb, na który nie wszyscy krewni są w stanie zdążyć. Daleko mieszkająca część rodziny nie miała okazji poznać tego dziecka w trakcie jego życia. Średni dystans możliwy do pokonania za pomocą powozu konnego, czyli no, takiego głównego środka transportu w dziewiętnastym wieku, to czterdzieści kilometrów a dziennie, więc pokonanie dwieście kilometrów to tydzień podróży. No i mamy problem, bo mamy część rodziny, która nigdy nie widziała tego dziecka. Nie wie, kim jest, nie wie, w jaki sposób wyglądało. Rodzice nie zdążyli skorzystać z usług fotograficznych w trakcie życia swojego dziecka, więc nie mają też żadnego zdjęcia. A rozwiązaniem tego problemu okazuje się być fotografia pośmiertna. Była ona uprawiana w różnych formach. Najczęściej zamawiano fotografa do kaplicy, w której leżał nieboszczyk. Ciało było już przygotowane przez rodzinę, umalowane, ubrane, a więc fotograf po prostu wchodził do środka, ustawiał kompozycję i wykonywał zdjęcie. Drugą i o wiele bardziej wstrząsającą formą uprawiania fotografii post mortem były inscenizowane portrety realizowane w atelier fotografa albo domu zmarłego. Zdjęcia te realizowano w taki sposób, aby uchwycić w ciałach bohaterów element życia. Jeśli zwłoki były stosunkowo świeże, było można w całkiem łatwy sposób je ustawić. Zazwyczaj sadzano je na krześle i przywiązywano kończyny do tego krzesła, tak aby ciało nie spadło. Problem jednak tworzyły oczy. Po śmierci powieki w naturalny sposób opadają, a utrzymanie otwartych oczu zmarłego było niebywale trudne. Jedną z form radzenia sobie z tym problemem było dorysowywanie oczu na powiekach zmarłego. A innych sposobów nie będę tutaj opowiadał ze względu na drastyczność ich wykonywania. A ty co robisz, kiedy zamykają ci się oczy, a na przykład tego nie chcesz?
Spinam mięśnie twarzy z całej siły, tak żeby utrzymać je otwarte.
No właśnie, Kasper spina mięśnie, a potem go twarz boli. Ale to nieprawda, że trzeba to robić. Jeśli klikniecie link, który znajduje się w tej okolicy, traficie na zajebisty tutorial, jak utrzymywać oczy zawsze otwarte. Tworzenie zdjęć inscenizowanych było bardzo częstym zjawiskiem, kiedy umierało dziecko. Rodzina wtedy przynosiła do atelier fotografa ulubione zabawki tego dziecka, elementy jego codziennego życia, a fotograf ustawiał całą scenkę i dbał o inscenizację w taki sposób, aby na zdjęciu to dziecko wyglądało, jakby się bawiło, jakby jeszcze żyło. Czasami rodzina zapragnęła posiadać wspólne zdjęcie z osobą zmarłą i wtedy występowało bardzo ciekawe zjawisko. Tak jak już wcześniej wspominałem, aparaty w tamtych czasach miały bardzo długi czas naświetlania, a aby zdjęcie wyszło nieporuszone, wyszło nierozmyte, bohaterowie tych zdjęć musieli pozostawiać w bezruchu przez dłuższy czas, czasami kilkanaście minut. I o tyle, o ile osoby żywe miały z tym problem, osoby umarłe były w tym mistrzami. Często oglądając zdjęcia z dziewiętnastego wieku możemy bardzo łatwo się domyślić, że dana fotografia prezentuje postmortem. Jest to fotografia, w której któraś z osób jest niebywale ostra w porównaniu do innych osób znajdujących się na tej fotografii. I tą osobą jest osoba, która już zmarła. To ona znajduje się w polu idealnej ostrości, to ona jest nieporuszona, to ona zamarła w bezruchu najlepiej. Ale w obiektywie całej fotografii postmortem, która skupia się głównie na przedstawianiu osób nieżywych w taki sposób, jakby jeszcze żyły, tworzeniu pamiątek mających na celu uchwycenia elementu życia w tych ciałach i stworzeniu pamiątki, którą będzie mogła oglądać rodzina, znajomi, nieznajomi czy potomkowie, znajduje się jeden wyjątek. I tym wyjątkiem jest autoportret dokonany przez Roberta Mapplethorpe'a. Ale fotograf ten ze względu na swoje niesamowicie bogate życie artystyczne zasługuje na szczególną uwagę. Dlatego zdecydowałem się opowiedzieć o nim w kolejnym odcinku. A jeśli Tobie podobają się treści, które tworzę i chcesz pomóc mi zbudować trochę większą motywację do siedzenia w piwnicy i opowiadania o różnych zagadnieniach fotograficznych, No to ten, no to zostaw subskrypcję. Albo lajka w górę, albo lajka w dół, albo co tam chcesz.